Dzień dobry, moja droga, w ten nowy poranek, który dla wielu wydaje się być tylko kolejnym, zwykłym dniem w kalendarzu, ale dla ciebie, jeśli tylko otworzysz szeroko oczy duszy, może stać się początkiem czegoś, co zmieni bieg całej twojej historii. Często budzimy się z poczuciem, że życie przecieka nam przez palce. Patrzymy na pustą poduszkę obok i zastanawiamy się, czy gdzieś tam, w tym wielkim, chaotycznym świecie, naprawdę istnieje ktoś, kto jest nam pisany, czy może to wszystko, o czym marzymy, to tylko bajki dla naiwnych serc, które boją się samotności. Psychologia często mówi nam o błędzie poznawczym, o tym, że widzimy to, co chcemy widzieć, ale głęboka duchowość i doświadczenie tysięcy pokoleń podpowiadają nam coś zupełnie innego, że w świecie stworzonym przez Boga nie ma miejsca na ślepy przypadek, a to, co my nazywamy zbiegiem okoliczności, jest w rzeczywistości sposobem, w jaki Bóg pozostaje anonimowy, działając z ukrycia, by splatać ludzkie ścieżki w najmniej oczekiwanym momencie. Być może czujesz się teraz zmęczona czekaniem, być może masz za sobą lata nieudanych prób, randek, które donikąd nie prowadziły, i relacji, które kończyły się łzami, co sprawia, że w twoim sercu rodzi się cynizm i zwątpienie w sens dalszych poszukiwań. Jednak chcę cię dzisiaj zabrać w podróż do zrozumienia tajemnicy synchroniczności, tego niewidzialnego prawa, które rządzi wszechświatem relacji, prawa, które mówi, że Bóg jest najlepszym reżyserem i nigdy się nie spóźnia, choć rzadko przychodzi tak wcześnie, jakbyśmy tego chciały. Wyobraź sobie swoje życie nie jako linię prostą, ale jako wielki, skomplikowany gobelin, w którym każda nitka, każde spotkanie, każda spóźniona kawa, każda zgubiona książka czy pomylony numer telefonu ma swoje znaczenie i prowadzi cię do celu, którego jeszcze nie widzisz. Często myślimy, że musimy walczyć o miłość, że musimy ją wyszarpać losowi, biegać, szukać, instalować dziesiątki aplikacji, podczas gdy prawda jest taka, że to, co jest dla nas przeznaczone, szuka nas z taką samą intensywnością, z jaką my szukamy tego. Biblia pełna jest historii o przypadkowych spotkaniach, jak choćby Rut, która przypadkiem znalazła się na polu Booza, nie wiedząc, że ten moment, ta jedna decyzja o wyjściu z domu, zadecyduje o losach całego jej rodu i przyniesie jej miłość, o jakiej nawet nie śmiała marzyć. Dzisiejsza modlitwa ma na celu przestrojenie Twojego serca z częstotliwości lęku i desperacji na częstotliwość zaufania i uważności, abyś przestała postrzegać swoją obecną samotność jako karę, a zaczęła widzieć ją jako czas przygotowania, jako niezbędną przerwę w muzyce, która nadaje sens całej melodii.
Musimy zrozumieć, że Bóg często ukrywa nasze błogosławieństwa w przebraniu trudności lub opóźnień, chroniąc nas przed ludźmi, którzy nie są gotowi na wielkość naszego serca i zachowując nas dla tego jednego, który będzie potrafił docenić Twój blask bez potrzeby gaszenia go. Zamiast więc wstawać dzisiaj z łóżka z ciężarem pytania, kiedy to się stanie, wstań z ciekawością dziecka, które pyta ciekawe, jak Bóg mnie dzisiaj zaskoczy. Bo ta zmiana perspektywy jest kluczem, który otwiera drzwi, które dotąd wydawały się zatrzaśnięte na głucho. Twoja dusza wie więcej niż twój umysł. I to ciche przeczucie, które nosisz w sobie, ta tęsknota za głębokim połączeniem, nie jest dowodem na twój brak, ale jest echem przyszłości, która już na ciebie czeka, jest obietnicą złożoną przez Stwórcę, który powiedział, że niedobrze jest człowiekowi być samemu. Pozwól sobie dzisiaj na luksus odpuszczenia kontroli. Przestań pisać scenariusze w głowie i pozwól, by to życie napisało dla ciebie rozdział, którego się nie spodziewasz, bo najpiękniejsze historie miłosne to te, których nikt nie planował, a które po prostu się wydarzyły, jakby były zaplanowane w niebie na długo przed naszymi narodzinami. Wchodząc głębiej w ten temat, musimy dotknąć psychologicznego aspektu naszej gotowości na przyjęcie drugiego człowieka, ponieważ często to nie brak okazji jest problemem, ale nasze wewnętrzne blokady, które sprawiają, że nawet gdyby przeznaczenie zapukało do naszych drzwi, my bałybyśmy się otworzyć, myśląc, że to znowu pomyłka lub zagrożenie. Synchroniczność działa najmocniej wtedy, gdy jesteśmy spójni wewnętrznie, gdy nasze serce, rozum i dusza mówią tym samym głosem, a nie wtedy, gdy jesteśmy pełni sprzeczności, pragnąc miłości, a jednocześnie panicznie bojąc się zranienia. To tak, jakbyś wysyłała do wszechświata dwa sprzeczne sygnały. Podejdź do mnie i trzymaj się z daleka, co tworzy chaos i sprawia, że właściwi ludzie mijają nas obok, nie mogąc się przebić przez ten niewidzialny mur lęku. Bóg łączy dwie dusze nie wtedy, gdy są idealne, ale wtedy, gdy ich rany i ich dary pasują do siebie w taki sposób, że mogą się nawzajem uleczyć i wzmocnić, tworząc nową jakość, której nie dałoby się osiągnąć w pojedynkę. Czasami musimy przejść przez okres ciszy, przez pustynię, na której wydaje się, że nic nie rośnie, tylko po to, by nauczyć się kochać siebie i by wyleczyć się z toksycznych wzorców z przeszłości, które sprawiały, że wybierałyśmy ludzi, którzy nas nie szanowali. Zastanów się, ile razy w życiu spotkałaś kogoś i pomyślałaś, to niemożliwe, że spotykamy się akurat teraz, albo usłyszałaś słowa, które idealnie odpowiadały na pytania, które zadawałaś sobie w duchu. To są te małe znaki, te mrugnięcia okiem od Boga, który mówi: jestem tutaj, pracuję nad twoim życiem, zaufaj procesowi.
Psychologia nazywa to selektywną uwagą, ale my wiemy, że to prowadzenie Ducha Świętego, który delikatnie przesuwa pionki na szachownicy życia, by doprowadzić do mata, który będzie zwycięstwem miłości. Nie musisz forsować drzwi, które są zamknięte, nie musisz biegać za kimś, kto ucieka, bo to, co jest twoim przeznaczeniem, będzie płynąć do ciebie z naturalną lekkością, jak rzeka, która zawsze znajduje drogę do morza, bez wysiłku i bez walki. Twoim zadaniem na dziś jest być obecną, być tu i teraz, w tej chwili, w której pijesz kawę, w której idziesz do pracy, bo być może to właśnie dzisiaj, w najbardziej prozaicznej sytuacji, twoja droga przetnie się z drogą kogoś, kto szuka dokładnie takiej osoby jak ty. Moja kochana, czuję, że dzisiaj dotykamy bardzo czułych strun w twoim wnętrzu. I wiem, że nie trafiłaś na ten film przez przypadek, to też jest element tej boskiej synchronizacji, o której mówimy. Jeśli czujesz, że te słowa są jak balsam wylewany na twoje zmęczone czekaniem serce, chciałbym cię zaprosić do zrobienia małego gestu, który będzie znakiem, że jesteś otwarta na to, co nowe. Kliknij przycisk subskrypcji. Nie traktuj tego jako zwykłego kliknięcia, ale jak symboliczne dołączenie do kręgu kobiet, które decydują się zaufać opatrzności bardziej niż własnym lękom. Zostań z nami, bo to miejsce jest tworzone z myślą o Twoim duchowym wzroście. A w komentarzu napisz jedno słowo: czekam lub jestem gotowa. Niech to będzie Twoja deklaracja przed światem i przed samą sobą, że nie rezygnujesz z miłości, ale zmieniasz sposób oczekiwania z lękowego na pełen nadziei. Każdy taki komentarz to dla mnie sygnał, że jesteśmy w tym razem, połączeni niewidzialną nicią wiary i że nasza wspólnota ma realną moc przyciągania dobra. Teraz przejdźmy do konkretnej pracy duchowej, do przygotowania gruntu pod to spotkanie, które ma nadejść, bo przeznaczenie to nie tylko bierne czekanie na księcia z bajki, ale aktywna praca nad tym, by stać się odpowiednią partnerką dla odpowiedniego mężczyzny. Często prosimy Boga o wielką miłość, o człowieka dojrzałego, odpowiedzialnego i wiernego. Ale czy my same jesteśmy gotowe przyjąć taki dar? Czy może nasze serce jest wciąż zagracone pretensjami do byłych partnerów, żalem do rodziców czy niechęcią do samej siebie? Wyobraź sobie, że Bóg chce wysłać do ciebie gościa, ale twój wewnętrzny dom jest pełen starych mebli, kurzu i zamkniętych okien. Nawet jeśli ten gość przyjdzie, nie będzie miał gdzie usiąść i szybko odejdzie, czując, że nie ma tam dla niego miejsca. Modlitwa o dobrą relację zaczyna się od modlitwy o oczyszczenie pamięci, uwolnienie od tych wszystkich duchów przeszłości, które szepczą nam do ucha, że wszyscy mężczyźni są tacy sami, że znowu zostaniesz skrzywdzona, że nie warto ufać.
To są kłamstwa, które blokują przepływ łaski, są jak tamy na rzece Twojego przeznaczenia, które musimy dzisiaj rozebrać kamień po kamieniu, używając narzędzi przebaczenia i akceptacji. Kiedy zaczynasz błogosławić swoją przeszłość zamiast ją przeklinać, kiedy dziękujesz za te trudne lekcje, bo one uczyniły cię mądrzejszą i silniejszą, zmieniasz swoją aurę, stajesz się magnetyczna w sposób duchowy. Psychologia relacji potwierdza, że przyciągamy ludzi na tym samym poziomie emocjonalnym, na którym sami się znajdujemy, więc jeśli jesteś pełna goryczy, przyciągniesz kogoś, kto cię zrani, ale jeśli jesteś pełna pokoju i zaufania do Boga, przyciągniesz kogoś, kto szuka pokoju i kto będzie chciał go budować razem z tobą. To jest prawo rezonansu duchowego, które jest potężniejsze niż jakakolwiek technika uwodzenia czy wygląd zewnętrzny, bo piękno duszy świeci światłem, które jest widoczne nawet w najciemniejszym tłumie. Bóg przygotowuje cię w ukryciu, szlifuje twój charakter jak diament, czasami poprzez trudne doświadczenia, tylko po to, byś w dniu spotkania błyszczała pełnym blaskiem i byś nie pomyliła prawdziwej miłości z tanim substytutem. Zaufaj, że w tym samym czasie, gdy ty pracujesz nad sobą, Bóg pracuje nad nim, gdziekolwiek on jest, może w innym mieście, może w innym kraju, a może dwie ulice dalej. Bóg przygotowuje jego serce, uczy go odpowiedzialności, łamie jego pychę, by mógł stać się mężczyzną, jakiego potrzebujesz. To jest proces synchroniczny, dwie linie, które powoli zbliżają się do punktu przecięcia. Nie przyspieszaj tego na siłę, nie wyrywaj owocu, zanim dojrzeje, bo niedojrzały owoc jest kwaśny i nie daje radości. Twoim zadaniem jest dbać o swój ogród, podlewać swoje pasje, rozwijać swoją relację z Bogiem i cieszyć się życiem, jakie masz teraz, bo radosna kobieta jest najpiękniejszą zapowiedzią szczęśliwego związku. Pamiętaj, że samotność to nie jest poczekalnia, to jest czas twojego rozkwitu. To czas, w którym stajesz się tą kobietą, którą on pokocha od pierwszego wejrzenia, nie za to, jak wyglądasz, ale za to, kim jesteś w środku. Nadszedł czas, abyśmy zamknęły oczy i przeniosły się z poziomu rozważań na poziom głębokiego, duchowego spotkania ze Stwórcą, oddając Mu ster naszego życia i pozwalając, by Jego wola stała się naszą rzeczywistością. Połóż, proszę, rękę na sercu. Poczuj Jego bicie, to jest rytm życia, który dał Ci Bóg, dowód na to, że masz tu do spełnienia ważną misję, która obejmuje także miłość. Ojcze najlepszy, Ty, który znasz liczbę gwiazd na niebie i który wiesz, ile włosów mam na głowie, Ty wiesz także, jak bardzo moje serce tęskni za bratnią duszą, za kimś, z kim będę mogła dzielić trudy i radości dnia codziennego, z kim będę mogła iść do Ciebie.
Przychodzę dziś, by złożyć na Twoim ołtarzu moją niecierpliwość, mój lęk przed byciem samą i moje wątpliwości, czy w ogóle o mnie pamiętasz w tym aspekcie życia. Przepraszam za każdy moment, w którym próbowałam pomagać losowi, manipulować sytuacjami lub wchodzić w relacje, które nie były dla mnie dobre, tylko po to, by zagłuszyć ciszę w domu. Dziś ogłaszam kapitulację mojej woli i przyjmuję Twoją wolę, wierząc, że Twój plan jest o niebo lepszy, piękniejszy i bardziej kompletny niż moje najśmielsze marzenia. Panie, proszę Cię o dar świętej synchroniczności. Proszę, byś Ty sam zaaranżował spotkanie, które zmieni wszystko, byś postawił na mojej drodze człowieka, który kocha Ciebie bardziej niż mnie, bo tylko wtedy będzie potrafił kochać mnie tak, jak na to zasługuję. Otwórz moje oczy, bym umiała rozpoznać ten moment, bym nie przeoczyła Twojego daru z powodu rozproszenia czy uprzedzeń, i daj mi odwagę, bym umiała otworzyć serce, gdy nadejdzie właściwy czas. Błogosławię tego mężczyznę, gdziekolwiek teraz jest, modlę się o jego ochronę, o jego wzrost i o to, byś strzegł jego drogi, aż do dnia, w którym nasze ścieżki się przetną. Niech każda przypadkowa sytuacja w moim życiu będzie odtąd znakiem Twojej obecności, a każdy dzień oczekiwania niech będzie dniem wypełnionym wdzięcznością i pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ufam, że moje imię jest zapisane na Twoich dłoniach i że Ty nie zapominasz o swoich obietnicach. Dlatego czekam z pewnością, że to, co ma być moje, nie ominie mnie. Dziękuję Ci, moja droga, za tę wspólną chwilę modlitwy, która, wierzę w to głęboko, poruszyła niebo i uruchomiła lawinę dobrych zdarzeń w Twoim życiu. Mam do Ciebie ogromną prośbę na koniec. Jeśli masz już jakąś historię Bożego przypadku w swoim życiu, może z innej dziedziny, albo jeśli poznałaś kogoś w niezwykły sposób, podziel się tym w komentarzu, bo Twoje świadectwo może być tą iskrą, która zapali nadzieję w innej, zrezygnowanej kobiecie czytającej te słowa. A jeśli czujesz, że ta praca, którą tu wykonujemy, te modlitwy i treści, są dla Ciebie wartościowe, będę z całego serca wdzięczny za wsparcie poprzez super podziękowanie, Valeu demais lub super chat. To dzięki Twojej hojności możemy docierać z tym przesłaniem do domów na całym świecie, niosąc światło tam, gdzie panuje mrok samotności. Niech Bóg Cię prowadzi, niech zaskakuje Cię każdego dnia swoją dobrocią i niech połączy Cię z miłością, która jest Twoim przeznaczeniem. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Z Bogiem!